Mogę rzucić jedno, tak czy nie?
Ja też umiem rzucić.
Zagram teraz od hangaru, będę patrzył.
Zagraj może ja i pójdę dwór, zobaczę co tam się dzieje.
Idź.
Może zamię tam na heaven.
Dobra.
3-1. Zaraz go zabiję. Słyszy? No, czekaj. Dobra, czekaj. Zeskoczył już?
Flashuję ci, Piotrek. Pikuj, pikuj z hangaru, z hangaru. Z hangaru.
Nie, czekaj, jest silos, nie flash.
Ty nie dostaniesz.
Ale ja... Nie pikujcie ich.
Roma, kurwa Feniks.
Feniks jeden przeszedł.
Oh, left side.
Jeden Feniks, jeden góra jest.
Ładnie.
To mój.
Nice, jeszcze zeskoczył z maina gdzieś, przy przypu jest. Marek, co ty robisz?
Your teammate.
AWP weźcie, kurwa.
Chcesz, Piotrek, MK?
Mam kałacha, leży MK.
Daj sobie.
To weź.
Daj sobie. Jeszcze raz gdzie dwóch?
Kurwa, zagrajmy teraz dwór od Feniksa. Idziesz Kajo, czy ja mam iść? Dobra, ja idę, bo wezmę.
No idź.
Weź z Heavena tam patrz, czy nie przebiegają. Na razie. Zaraz.
Ty mogłeś się nie pokazywać.
Inside.
Dostał szyszkę.
Za czerwono. Co to jest za czerwono?
Podchodź.
Cofa się chyba.
Let's go lobby.
Tworem?
Bo
Ładnie.
Pierdolę, no.
Boże go, Marek.
Z lewej jest, no z lewej jest Marek.
Bity jak skurwysyn, kipi z niego, kurwa.
Kurwa. Ja pierdolę.
<laughs>
Nie no, nie mogę.
Spokojnie, Piotrek.
A ja wiem, co on ma za broń. Strzelał z digla, zabiłem go zemką.
Teraz będzie wjazd albo rush rampa. Spalcie, kurwa. Macie palaka?
Nie mam czym.
Gdzieś dwór.
Pójdę tam, bierze. Ramp. Idę do niego. Jest rampa. Jest rampa.
Rampa, rampa.
Wyszli, kurwa.
Zjeżdża na dół.
Poszli, a?
Ładnie robię. Super.
Kurwa mać! Jak na mapie. Ja lubię patrzeć, jak ktoś tak zabija. Jakbym siebie widział. W młodzieńczych latach, kurwa. <laughs>
Gdzie ta szmata jest?
Muszę Kacprowi powiedzieć, żeby Ace'a miał.
On cofnie na lobby.
O.
Nice. No my
Ace.